Polska krowa sześćdziesiąt osiem sześćdziesiąt jeden, druga laktacja wycielona dwudziestego drugiego lutego, czterdzieści cztery litry, pokryta osiemnastego kwietnia. dwadzieścia siedem dziesięć, pierwsza laktacja wycielona piątego maja, trzydzieści dwa litry. trzynaście, pierwsza laktacja wycielona dwudziestego piątego lutego, trzydzieści siedem litrów, pokryta czwartego maja. czterdzieści dziewięć dwadzieścia siedem, pierwsza laktacja wycielona drugiego marca, trzydzieści pięć litrów, pokryta trzydziestego kwietnia.
Dobra. Mm.
dziewięćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt dziewięć, pierwsza laktacja wycielona piętnastego lutego, trzydzieści siedem litrów, pokryta drugiego maja.